Czwarty rowerowy rajd nadziei przejechał ulicami Chorzowa oraz alejkami Parku Śląskiego i Skansenu. Akcja zorganizowana przez Chorzowskie Hospicjum przy współpracy z Chorzowskim Klubem Rowerowym oraz Chorzowską Masą Krytyczną ma na celu pokazanie, że hospicjum można pomagać na wszystkie sposoby, nie tylko pracując bezpośrednio przy łóżku chorego.
Ruszamy spod hospicjum, czyli z miejsca, dla którego zbieramy pieniążki, z tego miejsca dla nas szczególnego. Jedziemy kawałek ulicami miasta Chorzowa do Parku Kultury. Okrążamy park, wjeżdżamy do skansenu i tam kończymy nasz rajd pod estradą w ramach Śląskich Godów, które się odbywają w skansenie. Przyjechali już rowerzyści sporą grupą z Bytomia, nawet z prezydentem Bytomia przyjechali. Przyjechała grupa z Siemianowic, przyjechały grupy ze szkół, między innymi zespołu szkół specjalnych nr 3 z Chorzowa i przyjechały osoby indywidualne, również takie, które podczas poprzednich edycji z rajdu z nami jeździły.
Przyjechaliśmy wziąć udział w rowerowym rajdzie nadziei, jak co roku. No jest to na pewno szczytny cel, pogoda dopisuje, no mam zamiar się dobrze bawić.
Idea jest szczytna, warto pomagać. W zasadzie od zawsze uczestniczymy w tego typu akcjach, pomagamy ludziom, pomagamy dzieciom. Zawsze wychodzę z takiego założenia, że oprócz złych uczynków należy robić także dobre. <laughs>
Współpracujemy z hospicjum w ramach wolontariatu i dzięki temu pomagamy tej organizacji, no, próbujemy wesprzeć również częściowo finansowo.
Rowerowy Rajd Nadziei ma pokazać, że każdy, tak naprawdę każdy, niezależnie od swojego wieku, niezależnie od tego, czym się zajmuje, może pomagać hospicjum. Nawet jeżdżąc na rowerze można hospicjum pomagać, włączając się właśnie w takie charytatywne akcje jak te. Wśród nas również jest wielu pasjonatów jazdy na rowerze i staram się łączyć właśnie pożyteczne z przyjemnym. I stąd właśnie już po raz czwarty tą akcję organizujemy i widzimy, że z roku na rok coraz większy odzew strony społeczeństwa jest.
W rajdzie wzięło udział około 300 osób. W sumie podczas tego dnia w ramach zbiórki publicznej zebrano ponad 2,5 tysiąca złotych.
Mamy pierwszych zawodników i bardzo prosimy o zgotowanie owacji. Witamy Was serdecznie.